Czasami ludzie pytają się mnie, czy w Jastrzębiu były czarownice. No było ich bardzo wiele. Było ich bardzo wiele i one tak się trochę dzieliły. Na jedne, na jedne godali, że one pomagały ludziom, a na insze godali, że one szkodziły ludziom. Na Śląsku na takie czarownice godało się heksy. Tych heksów było wiele i słyszało się sztyc, że albo komuś postrzał zadały, albo na kogo urok ciepły, a jak już to zrobiły, to się szło do dobrej czarownicy, która potem musiała to odczynić. Teraz powiem o tych czarownicach, o których się godało, że ciepały uroki. Było ich wiele, ja nawet wiem, kaj niekiere mieszkały, na które godali, że są heksy. Niekiere o tym wiedziały i godali, że one były takie złe i że one wiedziały i same wiedziały i chciały ten urok ciepnąć, albo ten postrzał, bo były na, na ten przykład zowistne, na ten przykład im się pod, nie podobało, że kiedyś tam był szumniejszy od nich, że kiedyś coś tam więcej miał i w ten czas na takiego człowieka ciepły urok, albo postrzał, albo jaka inksza sromota, mleko krowom zbierały. Potem go dali, że niejedna taka czarownica u siebie w domu se te mleko doiła albo od swojej krowy, albo kaś i poradziła mieć na ścianie taki róg, za którego to mleko doiła. Roztomancie to go dali. Ale były też i takie heksy, które nie wiedziały, że robią źle ludziom i na takie go dali, że miały złe ślepia. No jakby się tak na nich wejrzało, to te ślepia miały normalne i tego nie było widać, że one mają złe ślepia. Ale dajmy na to, że przyszły do kogoś i teraz ten kiedyś miał, ten człowiek miał bardzo szumny kwiatek w zegródce i przyszła taka heksa i mu pochwaliła ten kwiatek i w ten czas ten kwiatek do trzech dni uschnął. Albo dajmy na to, przyszła taka heksa, mu padała, że mo we chlewku pięknego kormika, takiego już wykormionego i że y, hneda będzie do zbijania. I ten kormik zlich, i potem się już dziwa na niego nie szło, bo było sama skóra i kości, albo się kormiki w chlewie pogryzły, albo zdechła świnia komu. Tak samo było z kurą i z inszą gowiedzią, i z krową tak poradziło być. Na takie baby go dali, że one mają złe ślepia i że jak one na co wejrzą, to, y, to coś już nie będzie potem rosło, będzie lichło. Tak samo było z ludziami. Ja znam taką baba, która wejrzała na kogoś tam i tego człowieka głowa zarozki bolała. Tak jak to teraz go dają taki wampir energetyczny, teraz tak na to go dają. No kiedyś to były bardziej heksy. I Były tyż take heksy, że jak prziszły do kogoś, to już ta, dru- ta druga, która szły do tego człowieka, to już coś tam sie na tyj drōdze dzioło złego. Jak na tyn przykład, jak tam zdepła potym kura, to potym na te, po tyj drōdze chodziła, to mogła zdechnyć. Abo były i takie, jak bajtle podeszły do płota, no jak to bajtle były ciekawe, zaglądały tam na plac, taki heksie, ona, one się to nie podobało i te bajtle potem chorowały, poradziły choroba na takiego człowieka ciepnąć. Abo na ten przykład po tym, co już całki dzień ślimtały, były zmierzłe, wyrobiały, mamulki nie poradziły sobie z nimi dać rady. I tak to roztomańcie było. Skuli tego mamulki zawiązywały małym bajtlom czerwone szlajfki na wózyki, belekaj na szłapka, czerwone fusekelki dawali na, na szłapki, bo go dali, że takie rzeczy odstraszają te heksy. No jak taka heksa zadała urok, to trzeba było iść do takiej inkszej heksy, która by ten urok odczyniła. W Jastrzębiu było moc czarowniców. Kiedyś ich było tyle, że one poradziły i między chałupami wojny toczyć. Jedne uroki zadowały, większe uroki odczyniały. Te, które uroki odczyniały, to w Jastrzębiu go dali na ni Mariawitki. Nie wiem, czemu tak go dali, czy to ma co wspólnego z tym klasztorem Mariawitów. Ludzie go dali, że ja. Ale ja nie chcę tego godać, bo ja czytała o tym klasztorze i tym, z tego co czytała, nie widziała tam nic takiego, co by oni się zajmowali czarami. Ale u nas tak go dali w Jastrzębiu na te baby Mariawitki. Było ich też wiele i ludzie dobrze wiedzieli, jak one mieszkały. Jak co się stało, to dziecko do nich szli. Go dali, że one były dobre i na nich se nie dali złego słowa powiedzieć. Ale co, one chodziły yy, belekaj na łąki, zbierały rozmaite zieliny i tymi zielinami uroki odczyniały i jak się co stało, to zarozki tam każdy do niej leciał. E, do takiej e, baby, która była Mariawitką. E, rozmaite to z nimi było i wiele się o nich godało. E, godali, że one zajmowały się białą magią. I w Jastrzębiu było ich wiele. Ja była sama zadziwiona, jak mi zaczęli ludzie godać, wiele ich w Jastrzębiu było. E, one te rozmaite zieliny jedne warzyły, jedne kruszyły, dodawały ich do wody święconej i potem ludzie szli po taką wodę święconą, ona była taka troszkę zielonkawą, jak się na nich jak się na nią podziwało, bo tam były w pośrodku te zieliny. I e, wiem o takim przypadku, jak e, bajtel był zmierzły, e, ślimtał, bo ta, bo ta zło heksa przechodziła jedną drugą, ta mamulka z tym bajtlem też chodziła. I potem ta mamulka leciała do takiej, do, tej drugiej heksy, do tej drugiej czarownicy, po ta woda święcono. I ta baba potem kropiła tą wodą święconą ta druga, którą ta zło heksa szła. Albo na ten przykład y, kropili y, gowieć, co by im uroku nie zadała heksa, i kropili też ludzi. Y, one miały te dobre heksy fest nadprzyrodzone właściwości i ludzie chociaż godali, że są dobre, fest ich chwalili, one były ogromnie pobożne, one sztyc siedziały w kościele Ale jak przyszły z tego kościoła, to zajmowały się tą białą magią. E, godały, że ta biała magia je dla dobra człowieka. I tuż skuli tego ludzie na nich nie przezywali, ale się ich lękali. Jednego razu jeden z moich przodków y, szł do takiej tej y, y, heksy, która była, zajmowała się białą magią, po jakąś tam porada i w ten czas zejrzał ją, jak ona się y, w lufcie stoła. Ona nie stoła na ziemi, ona stoła w lufcie, nad ziemią, choby na takiej y, chmurze, na takim czymś, które się tak kurzyło, tako, taki, taki, taka chmura to była. I ona stoła w lufcie. Inkszym razem jedna baba prawiła i że szła też, ale zaś do inkszej takiej baby, która też się zajmowała białą magią i jak przyszła do niej na plac, też chyba szła po ta woda święcona albo po co inkszego, jak przyszła do niej na plac, to ona stoła na strumie. I się tak zadziwiła, jako tam ta baba wylazła. Ale jak się obróciła, to już ta baba stoła w eleni. Już nie była na tym strumie, no w eleni stoła. I one miały takie jakieś nadprzyrodzone właściwości. One se to ćwiczyły, one się tym zajmowały, one się między sobą spotykały i one się zajmowały tą białą magią. Rożek się dowiedziała, że nie ino to były baby, że były między nimi chłopy, ale najbardziej się gadało o babach.
Różne rzeczy są, się zdarzały, różne rzeczy. No. My teraz tego nie wiemy, bo to, to ci godą, że to jest zażegnane i teraz tego nie ma, nie?
Mhm.
To już jest zaś, o, nie ma zaś już od, że to już ten czas minął.
To teraz już nie ma, już ten czas minął i zaś prawie godą Krzyśkowi, że zaś to teraz przychodzi wszystko.
By musiał następny papież coś zrobić, żeby papież by musiał zrobić, żeby,
Mhm.
Odegnać wszystko, wiesz?
Mhm.
żeby ludzie nie zaczęli uprawiać tej czarnej magii i tak dalej, bo co, coraz więcej się coś takiego dzieje, nie?
Mhm. No, no, no.
No.
A coś o czarownicach wiecie, jak to kiedyś? Bo tu kiedyś w, w Raciborzem za, za spalili czterdzieści czarownic. To że kiedyś...
A to mów, mówili, bo to słuchaj, jak już jakaś osoba dostała dar czy tam coś, to od razu mówili y, czarownica, a były kobiety, które po prostu leczyły. Przecież na ciotkę Metyldę też mówili czarownica, nie?
Mhm. Tak?
Czarownica też godali.
No oczywiście.
No, godali czarownica.
No. To tak się nie robi. A ona se umarła, widzisz, jak pięknie, a jeszcze na dodatek była i panną, i chciała i wianek, i...
Mhm.
No. I zawsze się modliła. I zawsze to, co przekazała, to, co mówiła, to, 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 to człowiek pamięta, to, co zawsze opowiadała.
No. Ci godą, że my tego już po ty nie wiemy,
Jak, jak, jak wiesz, jak miał ojciec rzucony ten zły czar, to ona wiedziała, co zrobić, żeby on poszedł.
Mhm.
Przecież on chorował, a wiesz, zdiagnozowany nie był, nie?
a nie, a doktory nie wiedziały co.
No.
Mhm.
Jeden dzień umierał, na drugi dzień było dobrze. I zaś umierał, i zaś było dobrze.
Ale to jak to...
Jak był młody,
No.
No.
Ledwa my się pobrali, to przecież tak było. No i potem y, y, ja zajechała do Ustronio. Tam taki ziołami leczył z moczu.
Aha.
I to ja tam zajechała i ten no ten mocz ujrzał. Powiedział, tu nic nie ma, wy musicie w innym kierunku leczyć.
Aha.
Dał do zrozumienia, że jakiś urok rzucił ktoś, wiesz?
Aha.
Urok rzucony, wy musicie w innym kierunku nie leczyć.
Mhm.
No i potem my to cioci Metyldzie go dali, ciocia Metylda potem nam tam załatwiła, ta jakoś baba jakaś tam była. Nie wiem, kaj to tam była, co ona zażegnowała te, wiesz, te, no.
Mhm.
No to potem się mu to poprawiło po tej babie.
A jak to się zażegnało wobec tak, takie w ogóle?
Ja tego nie wiem, skarbie.
A ty czy to wiesz?
Tego nie wiemy.
Potem musiał dać czy koszula, czy coś tej babie, Metylda wina. No i potem się trochę polepszyło temu dziadkowi, ale
To dziadek też mówił, jak z babcią się oże, ożenili, to też jakaś baba na nich czar puściła taki, że ich głowa strasznie bolała. I że też, też coś było. I też, że miała tego postrzała na palcu babcia, nie?
no, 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 no.
Też. Takie...
No to właśnie takie były. To były właśnie ci czarodzieje. A teraz, czy wiesz, czy w tej chwili coś takiego się nie dzieje?
To ale lekarz tego nie wykryje, czy to jest czar.
Nie wykryje.
Nie, nie wykryje tego lekarz. Skąd lekarz może wiedzieć, co tam jest?
To by ktoś musiał być jakiś taki jak ojciec Pio.
Każdy ksiądz, każdy ksiądz, oni się już uczą na tym. Białej magii i czarnej magii.
Kto, ksiądz?
Każdy ksiądz.
Znaczy wiedzą o tym, znaczy nie, że uczą się czarować, tylko że...
Nie wiedzą o tym, oni przechodzą jakieś te, te, te szkolenia, nie?
Aha.
No. Każdy ksiądz. Były tam trzy panny. No i był wdowiec, potem siostra. Od nich umarła, wiesz, od tego, od tego chłopa.
Mhm.
No i te, te panny, co tam były, okropnie chciała ta jedna, żeby se ją wziąć, nie?
Mhm.
A on se ją nie chciał wziąć, wiesz?
Mhm.
On se wziął, zewziął baba, wiesz, tako.
Mhm.
No i to ta baba potem wieszała się w doma, cuda pochała, pokoju nie miała, uciekała w nocy do bzio, wiesz?
Mhm.
Oni se nie wiedzieli rady. No i potem zaszł, nie, przyjechał Machalica ksiądz.
Mhm.
Przyjechał do taty.
Mhm.
I y, po,
Do jej ojca?
Nie, do taty o tym,
do, do mnie, do
Aha, no,
do bab, dziadka
mojego taty.
no, no.
mojego.
Ja, ja mogę się skóra, bo to pamiętam, wiesz.
No, no.
Przyjechał i powiedział, powiedzcie im, że mają patrzeć czegoś innego, że tam są czary.
Mhm.
Tam urobione ta baba.
Mhm.
I potem y, ten Alois, kaś tam potem się starali o coś, nie? I ten Alois posłuchnął i jechali. Czy do Machalice zaszł. I Machalica ich tam kaś posłał, wiesz?
Mhm. Aha.
I zajechali tam i potem było coraz lepiej było, coraz lepiej było, coraz lepiej było. No i one nie powiedzieli, tej, tej Lidzi nie powiedzieli, że mama to załatwiła.
Aha.
Nie?
Aha.
Mama zaszła do tej matki dobrze.
Aha.
Powiedziała, patrzcie coś, bo ta dziołcha mo to, a to, nie?
Aha.
No.
Także ten, że ona była taka zakochana, to to był czar taki, jakiś magia zrobiona.
Ja, ja. I widzisz, i baba żyła długo, i syn, dzieci miała dwoje, i żyła długo po tym, po tych.
Mhm.
A z tej chałupy poumierali wszyscy młodzi, te czary robili.
Tej, co te czary robili? Aha.
Tam nie ma nic, tam wszystko przyszło na marność.
Mhm.
No.
Bo się nie krzywdzi.
Mm.
Bo się nie krzywdzi, tak.
A to czemu oni taki czar na nią puścili?
No widzisz, no, no bo se nie wzięna ty, bo se nie wziął,
Zazdrość, taka zazdrość.
Aha.
tej siostrów se nie wziął
Aha.
Taka zazdrość, wiesz?
jednej, wiesz?
Aha.
Bo tam były dwie te siostry, że jedna se miał wziąć z tych siostrów, wiesz?
No.
Ten, ten, ten chłop, a on już nie chciał.
No.
No.
No ale oni puścili ten czar na tego, na tą nową żonę jego?
No, na tą żonę nową.
Na tą nową żonę.
A ona co robiła?
Boże kochany, co ona robiła? Wieszała się, uciekała w nocy dobrze bez las.
Mhm.
Cuda pochała.
Mm.
I, i potem se już rady nie wiedzieli, ni i potem y, Machalica przyjechał, bo on ta jeździł do taty. Przyjechał i powiedział, chłopie, ty powiedz, że, że oni muszą czegoś innego patrzeć. Tam nie ma choroba, i no tam jest, czary są zaunaczone, to jest zauroczyni.
To ten... Mhm. Mhm.
No.
A to ten ksiądz wiedział o takich rzeczach, jak coś...
Ja i Machalica potem jakaś tam załatwił im tam coś, wiesz.
Mhm.
No i mama zaszła potem do tych ojców tam. No i potem yy, nie znała, nie znali ci ojcowie, ni mamy.
Mhm.
I potem powiedzieli, że jakoś pani przyszła i pogodała to wszystko, nie?
Mhm, mhm.
Tego. No a ten Alois nie wiedział, ni że to mama. No a to były sąsiady, ni kolegowali się.
Mhm. Aha, aha. Aha.
No potem dopiero, jak już Lidia już była okej, nie?
Jak potem już było wszystko w porządku, to potem dopiero mama powiedziała Alojzowi, jak to było.
Aha.
No i Alojz bezma tak dziękował tej mamie, tak dziękował, że no.
Mm.
I żyła baba i, i ze, się złonaczyła, zestarzyła i wszystko.
Mhm.
No.
A czarownica, gdzieś tu czarownice pod Zofiówką podobno były, tak? Słyszałeś coś, czy nie?
Były czarownice, ale to się nie dali znać, bo się boli. Bo to tak jeden drugi na, na złość robili, wiesz? Takie wroże roztomajte. To na złość robili.
Jak?
Nie, to nie życzyli jeden drugiemu, zazdrościli, zawiścili. I potem taki jakiś skąd to wiedzieli, albo co, jak się co robi, to jeden drugiemu na złość coś zrobili tam. Powiedzmy, poradził się, nauczył poszczoła puścić, pusz, poszczoła puszczać.
Mm.
U, umył kłąbko włosów z tego tam wziął, albo z łepy utargał, albo, albo z kunia, albo z krowy, a skubał, to i pff, puścił do luftu i ta kulka leciała. Na kogo by ta kulka spadła, to tyś był porażony. Taki choroba cię chyciła. Choroba cię chyciła jako poszczołowa, nazwali choroba poszczołowa, nie?
Mm.
Albo cię momentalnie coś zabolało, Kaśka, albo kolano, albo ręka cię zabolała, albo, albo palec cię zabolał.
No.
Mama, babcia też to miała, tu miała palec taki nie, zniekształcony. Do palca i to wlazło.
A kto je na nią puścił poszczał?
No nie wiadomo. Zazdrościł ktoś też. I to potem ma, babcia miała przecinany ten palec, operowany.
No.
Bo tak by była, to by było, ugniło ten palec i kość by była sama została.
No, no.
Po postrzawie to, to była groźna choroba. A tak jeden drugi ma to. Albo na krowy puszczali. Tak na, na, jak się on nazywał? Ten, co to go dali wróż, to jest wróż. Tam na, na górnym. Po prawej stronie od Zofijówki tam mieszkał.
To ten wróż, ten wróż miał nerwy na tych, to puszczał im rozmaite, albo na konia coś trafiło, albo na krowy.
No.
To potem jedna z tych krów, albo która nie daje mleka, zamiast mleko to krew leciała.
Mhm.
I to musieli doktory przyjechać, weterynarze i leczyły, a jak nie to na zabicie taką krowa musiała iść.
Mhm.
No, to, to niszczyli to gospodarstwo te wróże. To mieli grzech. To zapomniał, jak się nazywał. A tak, tak był fajny chłop, jak on szedł drogą, to tak rękami zwijał. A fajny chłop był. I tak, tak, jakoś się nazywał niego. Dużo było takich rzeczy, takich. Czuło to nie trzeba było daleko chodzić, bo to też tak poradziła ci coś uczynić. Też się uczarowała i, i nie miałaś powodzenia. Jest ten odpoczynek, daj spanie, bo to się źle nie, nie, nie śmie godać, bo umrze tych.
A ten, ale jeszcze, że Matylda odczyniała, tak?
Co?
Matylda odczyniała takie uroki.
To Maryta, Matylda to odganiała, no.
Jak to robiła?
Umiała to coś. Kadzidło zapalowała, święcono woda, kreda. To ona to rozganiała takie te uroki. Albo jak się poszło chycił, to, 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 to zażegnowała, taki, taki poszczowie.
Ten palec?
No.
No czemu babci tego nie zażegnała?
No, to zażegnowała, bo to jednak się nie, nie psuło dali.
No, nie psuło?
No.
Aha.
Bolać, wystać wystała na tym, bolać, boleć ją bolało, ale wyleczyło się to.
No ale potem do chirurga poszła, tak?
Nie.
No mówię, że lekarz jej to przyciął.
Była tam, ale tam coś ropa ino wypuścili z tego, bo to, to, to ropiało pierwsze.
Aha. Aha. No jak przy takim czymś się szło chronić?
Co?
Jak się przy takim czymś szło chronić, żeby nie, żeby cię puszczał nie trafił?
Nie uchronisz się. Jak to poszło ktoś puści, to nie widzisz.
A skąd to te baby miały jakieś książki takie, że skąd się tego uczyły w ogóle, jak to się robi?
No, tam by takie umieli, umieli. Ludzie kombinowali pierwi też.